Jako objaw kolejnego etapu pewnej choroby zapewne umysłowej, która sprawia, że autor tych słów w ten sposób się wypowiada. To jest po prostu choroba umysłowa, ale wykorzystywana dla politycznych działań zmierzających do konsolidacji tego elektoratu, który nie za bardzo myśli.
Niemcy chcą nam zabrać państwo. Francuzi, no razem z nimi, nie wiem dlaczego, ale tak. Biurokracja europejska, no pali się aż do tego. Amerykanie nie. Jest wyraźne podkreślenie, że to mają być państwa suwerenne. I dlatego, proszę państwa, w żadnym wypadku nie zakładając, że ta koncepcja ma zlikwidować Unię Europejską, natomiast ma ją bardzo wyraźnie zreformować właśnie w stronę powrotu do suwerenności państw. Ja przynajmniej sądzę, że warto tą sprawę przedyskutować, a przede wszystkim warto podjąć próby, pierwsze próby także z naszej strony, żeby w tym kierunku zacząć iść.
Były ambasador Rzeczypospolitej w Niemczech i we Francji, Andrzej Byrt, państwa gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie ambasadorze, przypomniałam nie przez przypadek tę wypowiedź pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego z weekendu, z wielkiej konwencji programowej Prawa i Sprawiedliwości, podczas której to, jak słyszeliśmy, pan prezes ostrzega, że właściwie no, dziś największym zagrożeniem dla Polaków są Niemcy i Francuzi, bowiem chcą nam, cytuję, zabrać państwo. Pan jako były ambasador w tych krajach, jak interpretuje tę wypowiedź?
Jako objaw kolejnego etapu pewnej choroby zapewne umysłowej, która sprawia, że autor tych słów w ten sposób się wypowiada. Państwa nie można zabrać. Państwu można najechać, <clears throat> państwu można w różny sposób zaszkodzić, ale tego na pewno nie chcą i na pewno nie robią ani Francuzi, ani Niemcy. <clears throat> Jeśli Niemcy by chcieli z Francuzami łącznie zaszkodzić nam, czyli państwo odebrać, to czemuż nie chcieliby móc chcieć, raz jeszcze tak to zawikłam, skonsumować swoich słabszych od nas, mniejszych sąsiadów, których w historii również czasami konsumowali. Beneluxu na przykład. No, to są brednie. Jedyne słowo, które ocenić może ten rodzaj wypowiedzi pana prezesa, notabene mojego rówieśnika, mamy dokładnie tyle samo lat, panie prezesie, no to dowodzi, że coś się stało z panem prezesem. Ale ja rozumiem użycie tych wypowiedzi, ponieważ w tej chwili każda z partii dba o swój elektorat, ale w każdym razie w momentach krytycznych stara się go do siebie przytulić. I w takiej sytuacji w tej chwili się znajduje partia, której przewodzi od tylu już lat na pozór wytrawny polityk, którym jest pan Kaczyński. No więc stara się znowu obudzić strachy, ponieważ wiadomo, że w motywacjach ludzkich najbardziej mobilizuje zagrożenie. Więc jeśli zapowiemy komuś, kto jest dostatecznie nieroztropny, żeby tym słowom dać wiarę, no to on będzie wierzył, że skoro mamy być najechani, to pod kim może się schować? No pod partią, którą reprezentuje pan prezes, bo on wie, co mówi.
No właśnie, bo prezes rzuca takimi hasłami. On stawia tezę, ale jej nie rozwija, dając przestrzeń do dowolnej interpretacji.
Własnej interpretacji, tak.
Później politycy PiS-u oczywiście dwoili się i troili, żeby z tych słów jakoś wybrnąć, twierdząc, że no to nie o to chodzi, że prezes słowem nie wspomniał na przykład o zagrożeniu ze strony Federacji Rosyjskiej, bo to jest oczywiste.
No oczywiście. Tak, tak, tak.
Natomiast to zagrożenie ze strony Niemców i Francuzów polega między innymi na tym, że oni dążą do tego, aby Unia Europejska, właściwie państwa tworzące Unię traciły tę swoją suwerenność, chociażby na rzecz braku możliwości weta w polityce zagranicznej, że chcą stworzyć takie hegemonium, takie wielkie państwo, którymi Niemcy oczywiście będą zarządzać i to jest ta forma zabrania nam Polski.
No tak. To jest wizja świata człowieka, który świata nie zna. Nie widział.
Mhm.
Jeśli pani nie była nigdy w ogrodzie zoologicznym, a usłyszy od ojca czy mamy, że tam są małpy, to będziemy pytali, jak małpa wygląda. Więc wtedy jeśli mama powie, bądź tato powie nam, że małpa ma długą trąbę i waży 20 metrów, 20 ton i jest wysoka na 10 metrów, to nie widzieliśmy małpy, to będziemy gotowi w to uwierzyć. No, to są opowiastki pana prezesa. To jest po prostu choroba umysłowa, ale wykorzystywana dla politycznych działań zmierzających do konsolidacji tego elektoratu, który nie za bardzo myśli.
Panie mecenasie, my wiemy, że było kiedyś kondominium, pamięta pan.
Tak.
To jest właściwie w przypadku Jarosława Kaczyńskiego niezaskakujące, dość znane nam już w różnych formach, ale zawsze do tego wraca. No ta fobia niemiecka ewidentnie u pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego istnieje, tylko do tej pory można to było traktować w kategoriach pewnej retoryki politycznej, pewnego szaleństwa politycznego, pewnych teorii, na podstawie których później można tworzyć jakąś wizję polityki zagranicznej, międzynarodowej.
Tak.
Tylko my dzisiaj w roku 25 jesteśmy w troszeczkę innej sytuacji, bardzo delikatnie rzecz ujmując. Jesteśmy w stanie właściwie wojny z Federacją Rosyjską, może nie kognitywnej, ale właściwie w każdym innym wymiarze.
Tak.
Porządek świata zupełnie się zmienia i stawianie po raz kolejny tego typu tez ma zupełnie inny wymiar i może mieć zupełnie inne skutki niż te lata temu.
No oczywiście pamiętajmy, że ci, którzy obserwują scenę polityczną Polski z zagranicy, obserwują to wszyscy, tak jak my, Polacy, patrzymy, co się dzieje w Rosji, czy również w Niemczech, w Czechach i gdziekolwiek indziej, im bliżej, tym baczniej.
Mhm.
Oni też widzą, co pan prezes opowiada, no ale to oczywiście to relacjonują w mediach specjaliści od tej polityki.
Ale traktują to poważnie, czy po prostu...
No nie traktują poważnie, traktują poważnie w tym sensie, że wiedzą, że tego typu słowa mogą wywołać jako skutek różne zachowania elektoratu, łącznie ze sposobem głosowania, kiedy przyjdzie do jakichś kolejnych wyborów. O tym wiedzą, ale jednocześnie no, czytam komentarze, codziennie przeglądam, co mówią główne agencje medialne z podstawowych państw świata. Autentycznie, w Unii Europejskiej i na świecie. No więc rzadko kiedy tego typu komentarze, nawet krytyczne, pod naszym adresem się pojawiają. Ale jeśli się pojawiają, to mają charakter no, trochę prześmiewczy. Mówią, że starszemu panu świat się troszeczkę oddalił i nie bardzo wie, o czym mówi.
No dobrze, tylko w roku 27 jest duże prawdopodobieństwo, że Prawo i Sprawiedliwość w koalicji z którąś z Konfederacji, albo tą Mentzena, albo tą Brauna, albo wszyscy razem mogą przejąć władzę.
Tak.
Bo dziś sondaże na to wskazują. Nie wiemy oczywiście, co przez te 2 lata się wydarzy, ale dziś tak i trzeba różne scenariusze brać pod uwagę.
No tak. No tak.
I teraz, czy istnieje niebezpieczeństwo, że taka retoryka przedstawiona podczas kongresu programowego przełoży się na realny sposób prowadzenia polityki zagranicznej przez Polskę po roku 27? I co to oznacza dla nas?
No, tego nie należy wykluczać. Pamiętajmy, że ignorowanie albo niedostrzeżenie zagrożeń, które tkwią w takich wypowiedziach na pozór mocno oddalonych od daty wyborów, było powodem między innymi wielkiej katastrofy w 1933 roku w ówczesnej Republice Weimarskiej, gdzie facet, który bredzić, wydawało się, bredził w swojej opowieści Mein Kampf o jakimś Lebensraumie i innych rzeczach, kiedy doszedł do władzy, zaczął to realizować. Tak samo zaskakujące słowa Putina o tym, że największą geopolityczną katastrofą XX wieku był rozpad Związku Radzieckiego, potraktowano znowu jakąś fanaberię świeżo to koronowanego nowego przywódcy Federacji Rosyjskiej, a on to z opóźnieniem, ale zaczął realizować, więc niewykluczone, że i tu mamy u podłoża wystąpień pana prezesa zamiar taki, że gdyby się okoliczności sprzyjające pojawiły, to byśmy z tymi dwoma państwami mogli narobić im bałaganu. No.
Panie ambasadorze, wiemy, skąd wzięły się Niemcy w tej wypowiedzi prezesa Kaczyńskiego. Ale skąd wzięła się Francja?
No bo Francja w tej chwili przeżywa swoje kłopoty. Rzeczywiście aktualny prezydent Macron jest mistrzem, przepraszam, tak to określę, mistrzem świata w ilości premierów, których już był, mianował. No więc przeżywają swój kryzys. Jak ktoś przeżywa kryzys, to wtedy ci, którzy są bacznymi obserwatorami, a na pewno nasz prezes PiSu takim obserwatorem jest. Z daleka, nie do końca rozumiejąc wszystko, ale jest. No więc wysuwa sobie wnioski, więc można ich dołączyć, bo oni też od czasu do czasu wypowiedzieli się, popierając Niemcy. Jak popierają Niemców, to w takim razie Byłe imperium, były państwo kolonialne, chce nas tak samo skolonizować być może z Niemcami, którzy nie kolonizowali, tylko podbijali. No i w jego głowie to bardzo ładnie pasuje, szczególnie po obejrzeniu kolejnego rodeo, gdzie jeździec jadący na koniu spadł i został potraktowany kopytami przez konia, na którego wcześniej ujeżdżał.
W głowę szczególnie. Dobrze, panie ambasadorze, to teraz jeszcze jedna kwestia. Jeżeli... Wie pan trochę, jak to wygląda w sieci dzisiaj, jak jest dużo dezinformacji, jak wpajane odbiorcom są pewne, no właśnie tego typu teorie spiskowe. Jeżeli ktokolwiek z naszych widzów się zastanawia, czy rzeczywiście Niemcy, też z zaszłości historycznej i tak dalej, są jakimś zagrożeniem dla nas dzisiaj, dla Polski, to jak pan ich uspokoi, jak pan im to wytłumaczy, że tutaj nie ma powodów do obaw?
Kolego, paniom i panom z PiSu?
Nie, zwykłym wyborcom, którzy być może w zalewie informacji ulegają takiej propagandzie.
No tak, no trzeba zapytać, jak on sobie wyobraża to...
Bo do ludzi nie można mieć pretensji. Ludziom trzeba tłumaczyć pewne rzeczy.
No oczywiście wyjaśniać, jak sprawa wygląda, no więc trzeba po prostu prowadzić spokojną rozmowę.
Dokładnie.
Nie ma żadnego zagrożenia, że chcą nam zlikwidować państwo, ponieważ likwidacja państwa oznacza dzisiaj, oznaczałaby <clears throat> konflikt, przynajmniej prawny na pewno, a gdyby iść dalej, również i zbrojny. Czegoś takiego nie ma, ponieważ Unia Europejska, u podłoża której byli i Niemcy, i Francja, właśnie po to została stworzona, żeby największych dwóch wrogów, jakim byli, Polacy sobie z tego nie zdają, większość z naszych rodaków sobie z tego nie zdaje sprawy. To nie byli Niemcy, a Polska, to byli Niemcy z Francuzami. Oni się tłukli regularnie od drugiej połowy XIX, przepraszam, wieku, aż do zakończenia II wojny światowej. Że te dwa państwa dokonały tego wielkiego przełomu i stworzyły pomysł oddania najpierw własnych przemysłów zbrojnych, czyli węgla, stali, pod wspólną kontrolę, co wyklucza możliwość podejmowania działań zbrojnych, no a potem stworzenia tego większego obszaru, do którego myśmy aspirowali, do którego również dzisiejsi przywódcy PiSu ostatecznie głosowali za tym, ponieważ bardzo często partia ta w różnych swoich ekscesach spotyka się czy na Jasnej Górze, czy w kościołach i się modli, więc chciałbym panu prezesowi poprosić, żeby przypomniał sobie, co powiedział Jan Paweł II, podobno Polak, jeśli wierzyć słowom również i pana prezesa, co on mówił o Unii Europejskiej i naszej w niej obecności, co mówili biskupi polscy w 1965 roku, pisząc list, chyba że pan prezes uznaje, że oni wtedy byli zdrajcami i podpisali list, obiecując pojednanie z Niemcami, który był de facto sprzedażą polskich interesów, jak mówił towarzysz Gomułka. No, pan się stawia w tej samej kategorii, co towarzysz Wiesław, nie?
Przypomnę, że papież Jan Paweł II mówił, że nie ma Polski bez Unii Europejskiej. Natomiast tym gorzej dla papieża, jak sądzę, bo w tym przypadku myślę, że rzeczywistość nie przeszkadza w tworzeniu faktów niektórych. Tak to trochę wygląda, panie ambasadorze.
No tak, oczywiście.
Dobrze, zostawmy Niemcy, zostawmy Francję. Zagrożenia nie ma, drodzy państwo, zdaniem pana ambasadora, więc proszę ufać osobom, które na dyplomacji zjadły zęby. Ale a propos
I są w tym samym wieku, co pan prezes.
dyplomacji, panie ambasadorze, Co my wiemy dziś o relacji, czy właściwie stosunku polskiej głowy państwa, prezydenta Karola Nawrockiego, do sprawy ukraińskiej? Bo nie wiem, czy pan słyszał, że szef Biura Polityki Międzynarodowej, pan minister Przydacz, powiedział, że jeżeli pan Zełenski chce spotkać się z panem Nawrockim, to niech wsiądzie w pociąg i przyjedzie. Później była odpowiedź bardzo delikatna strony ukraińskiej, że kilkakrotnie pan prezydent Nawrocki był już zapraszany do Kijowa, nie skorzystał z tego zaproszenia. Co nam to wszystko mówi?
No, że nie ma woli przeprowadzenia rozmowy, ponieważ w tego typu sytuacji rzeczywiście muszą obie strony się dogadać. To jest, i wtedy wychodzi na wierzch tak zwane ego. Niektórzy to nazywają nie żadnym ego osobistym X czy Y, tylko racją stanu. I w tę grę, zdaje się, gra pan minister Przydacz, że racja stanu wskazuje na to, że ponieważ myśmy pomagali Ukrainie, jest nowy prezydent, to pan Zełenski powinien poprosić jego przyjęcie i
Dziękczynnie, w worze pokutnym najlepiej jeszcze pewnie.
No tak, to jest ta sceneria, czy scenografia pisana przez specjalistów od tych działań w kancelarii prezydenta. <clears throat> Powinien się zjawić w Polsce. Zasada jest taka, że jeśli jest przywódca państwa obejmuje swój urząd, wówczas on składa wizyty i to jest również pewien wyraz jego polityki w stosunku, czy jego nastawienia w stosunku do tych partnerów, których odwiedzić chce. On pierwszą wizytę, jak wiemy, złożył w Stanach Zjednoczonych, podkreślając rzeczywistą polskie zainteresowanie sojuszem z tym wielkim mocarstwem, z którym mamy wielodziesięcioletnią historię dobrych relacji. No i w sposób naturalny wypadałoby, żeby złożył taką wizytę również na Ukrainie oficjalną, z tego względu, że jest po pierwsze nasz duży sąsiad na wschodzie i do tego wszystkiego jeszcze w dramatycznej sytuacji. Ponieważ również i głowa państwa, tak samo jak jego promotor przedwyborczy i w czasie wyborów jest katolikiem, więc raz jeszcze się zwracam do pana, żeby wyciągnął wnioski z tej religii, którą pan tak oficjalnie głosi i stosownie potem aplikuje i pojechał z tą wizytą do tego sąsiada, któremu w tej chwili Rosjanie już któryś rok z rzędu chcą zlikwidować jako państwo. Tu mamy do czynienia z próbą zaboru państwa i likwidacji państwa, a nie dlatego, że jacyś politycy od sąsiada zachodniego i jego kolejnego zachodniego sąsiada chcieliby na nas podnieść rękę. Więc ten rodzaj wizyty byłby naturalny. Ja rozumiem, że są tematy wrażliwe i one są właśnie przedmiotem uzgodnień, które może prowadzić pan minister Przydacz z odpowiednim kolegą z Ukrainy, po to, żeby uzgodnić, które wątki podejmiemy przy tym oficjalnie zawsze nagłaśnianym i pod reflektorami dziennikarskimi oglądanym spotkaniu, a które dalej będziemy omawiali w zaciszu gabinetów, na przykład przez specjalistów. No to jest cała ta sztukateria, która jest nieodzowna do przeplecenia tak, żeby osiągnąć swój cel. Ja myślę, że można znaleźć sposób, nawet przy tym nastawieniu głowy państwa, Przy tych jego niestety dość takich różnicujących wypowiedziach z kampanii wyborczej sposób, żeby ten dramat i nasz, i ukraiński wspólnie móc rozstrzygnąć.
Wspomniał pan o Putinie, więc skoro tak, to dwa słowa jeszcze w jego temacie. Putin jest daleki od chęci zawarcia pokoju z Ukrainą, wynika z ustaleń amerykańskiego wywiadu. Przywódca Rosji jest bardziej niż kiedykolwiek wcześniej zdeterminowany, aby kontynuować wojnę i mieć przewagę na polu bitwy. Tak wczoraj podała stacja NBC News, powołując się oczywiście na swoje źródła związane z amerykańskim wywiadem. Panie ambasadorze, czy to w końcu dotrze do głowy Donalda Trumpa, czy nie?
No, chciałoby się wierzyć, że to już powinno było dotrzeć, zanim on objął urząd prezydencki, bo te wszystkie wiadomości były wywiadowi amerykańskiemu znane. No tyle tylko, że on sobie ubrdał, że powodem tego jest oczywiście świadoma działalność poprzedników Bidena i Partii Demokratycznej, który, jak wiemy, traktuje życzliwie przy każdej swojej wypowiedzi. No i w związku z tym w tym strukturze trwa. Ciągle pozostaje pytanie, ale na nie nikt nie odpowie i dzisiaj nawet nie stara się odpowiedzieć, co jest powodem takiej właśnie postawy Trumpa, czy Putin ma coś w zanadrzu, o czym nie chce powiedzieć. Stara zasada dyktatorów, nie tylko rosyjskich. Mamy wprawdzie współpracowników, ale warto sobie o nich wiedzieć więcej niż oni sami o sobie wiedzą. No więc przyjmijmy dzisiaj, że te dane, które przekazuje zarówno wywiad, jak i obserwacja własnooczna, że tak powiem, pola bitwy ukraińskiej, widać wyraźnie, że Putinowi zależy na tym samym, na czym od początku zależało w przypadku Ukrainy. Nie mówię o rearanżacji politycznej architektury Europy Środkowo-Wschodniej, czyli wygonienia z niej NATO, ale Ukrainy. No chce zawłaszczyć ile się da, przynajmniej te wschodnie krawędzie Ukrainy, które już zajął, nielegalnie, ale zajął częściowo i jeszcze te, które chce skonsumować. No ale w związku z tym te informacje przekazywane do Putina będą jednak już w tej chwili, wydaje się przynajmniej, odniosły pewien skutek, bo zapowiedział spotkanie w Busan, czyli w południowej Korei, z przywódcą Chin, żeby zobaczyć, ile jakiejś współpracy od niego będzie można oczekiwać. I po drugie przekonał Indię, żeby przestała kupować kolejny główny kanał alimentacji finansowej Rosji, czyli zakup ropy naftowej z Rosji. Hindusi się w końcu na to zgodzili i te kroki są krokami właściwymi, bo Rosja, wbrew temu, co oficjalnie się mówi, nie wszędzie na pierwszych stronach czy na pierwszych odkryciach sieci zaczęła przeżyć dramatyczne kłopoty wewnętrzne. Nie tylko, że wzrost się prawie że zrównał do zera, ale prowincje prawie że plajtują, ludzie nie mają ropy, benzyny. Zaczyna powoli, delikatnie wrzeć. To nie oznacza, że Rosja wybuchnie czymś takim jak rewolucja czerwona na początku XX wieku, w XVII roku, ale To są pierwsze takie cegiełki.
Wiemy, dzisiaj ta informacja się pojawiła, że Litwa, Łotwa i Estonia, kraje bałtyckie, zagrożone jeszcze bardziej przez Putina niż my, mają potajemnie uzupełniać paliwo statkom rosyjskiej floty cieni.
Tak.
Tak podała jedna z litewskich gazet, alarmując, że to jest właściwie wspieranie trochę wojny w Ukrainie i spokojnie proszę sobie wyłączyć dźwięk, nie ma problemu. Wspieranie wojny w Ukrainie, którą prowadzi Rosja. To znaczy, z mojej perspektywy, jak to w ogóle jest możliwe, że kraje bałtyckie pozwalają tankować i potajemnie uzupełniają paliwo ruskim?
No, jest kilka możliwości. Ja to w tej chwili mówię zupełnie ad hoc, dowiedziawszy się w tym momencie.
Tak, no bo nie wiemy, tak.
No, są następujące rzeczy, że to jest nieprawda, czyli fake news. Druga, że to jednak prawda jest, więc że na jakimś sposobie się dzieje.
Mhm.
Więc ci redaktorzy śledczy, którzy to wykryli i za którymi pewnie pójdą działania oficjalnych władz, sprawdzą, czy to dlatego na przykład, że ktoś odpowiedzialny za takie dostawy doszedł do wniosku, że na lewo coś załatwi i przy okazji dostanie wpłaty od Rosjan na konto swoje gdzieś ukryte w bankach szwajcarskich.
Mhm.
To jest możliwe. To jest wszystko możliwe, jak patrzymy na przykład na sytuacje, które w Polsce miały niedawno miejsce ze sprzedażą i kupnem jakichś działek, ze skróconych jakichś CPK i innych bliżej czy mniej bardziej znanych skrótów. Świat jednak w znacznej części ma również swoje elementy złe. I może być tak, jak się okaże, że był jakiś wiceminister, który potem wyjedzie na przykład do Moskwy albo do Orbana, który wcześniej właśnie coś sprzedał i zostawił, prawda?
Mhm. O właśnie, a propos. <laughs>
Więc władze ukraińskie, przepraszam bardzo, litewskie będą musiały przeprowadzić szybko.
Litwa, Łotwa, Estonia, to wszystkie, tak, wszystkie bałtyckie.
Tak, te trzy państwa będą musiały zrobić rzeczywiście błyskawiczne śledztwo, które ujawni, co stało, jeśli to jest prawda, mówię.
Mhm. No jak rozumiem, europejscy partnerzy też się pewnie powinni zająć tymi.
No tak, jeśli to się oczywiście jest prawdą.
Jasna sprawa. Dwie sprawy jeszcze na koniec właśnie o Orbanie pan wspomniał. Wiemy, że pan Romanowski już u pana Orbana schronienie znalazł wiele miesięcy temu. Nie wiemy, czy schronienia szuka, ale przebywa w Budapeszcie pan minister Zbigniew Ziobro, były minister i były prokurator generalny. Jak to jest, panie ambasadorze, z takiego ludzkiego punktu widzenia, że Węgry jako kraj Unii Europejskiej jawnie właściwie wspierają Władimira Putina, dają ochronę politykom, którzy mają zarzuty stawiane przez wymiary sprawiedliwości krajów, z którymi są w Unii Europejskiej, no bo to jakoś też się w głowie nie mieści trochę.
Tak. No, pamiętajmy, to co powstawało po II wojnie światowej bazowało na wielkiej nadziei, że przekreślimy raz do końca te elementy wzajemnych niesnasek, które rozwinęły się w wielką nienawiść i doprowadziły do tych wielkich dwóch wojen.
I w związku z tym konstrukcja była zbudowana, i jeszcze raz dodam, bo to warto to powtórzyć, przez chrześcijan ówczesnej Europy. Wszyscy ci, którzy to zakładali, byli katolikami. I właśnie w oparciu o naukę społeczną Kościoła postanowili zbudować konstrukcję polityczną, która wykluczy wojnę. I tak to było. Dzisiaj oczywiście sytuacja zmieniła, bo świat cały się, że tak powiem, zeświadcza. To się dzieje też i w Europie, ale istota było przesłanie nigdy więcej wojny. I teraz w związku z tym nie przewidziano wytrychów czy zakładek na takich właśnie, którzy zmienią zdanie, albo takich, którzy właśnie zostaną, w cudzysłowie, na przykład gospodarczo przekupieni, no bo Węgry są przez Rosję w ten sposób przekupywane, że Rosja im dostarczała paliwo czy gaz po jeszcze konkurencyjnych cenach, złożyła ofertę budowy elektrowni jądrowej, znowu po konkurencyjnych warunkach. To jest pewna forma przekupstwa politycznego, no ale rozumiem, dwa państwa są suwerenne, mogą robić między sobą deale, jakie chcą, ale jeśli jest członkiem czegoś takiego jak Unia Europejska, klubu, do którego też Węgrzy wstąpili dobrowolnie, nikt przecież z pistoletem do tego przy głowie nie przymuszał. Powinni byli kontynuować to, ale oczywiście kraj nie istnieje per se jako kraj zawsze Węgry, tylko były Węgrami Xa, teraz są od dłuższego czasu Węgrami Orbana, a ten ma taką wizję, jaką realizuje w rzeczywistości.
Już ostatnia sprawa, czy pana zdaniem naprawdę coraz bardziej realna przegrana Orbana się robi, ta przyszłoroczna?
Nie wiadomo, zobaczymy. No, byliśmy świadkami wielu tego typu przewidywań, które już był w ogródku, już witał się z gąską, a z tego nic nie wyszło, prawda? Niestety trzeba mieć świadomość, że bitwa się kończy wtedy, kiedy przeciwnik jest pokonany, w wyborach pokonany, bo mówimy o demokratycznych bataliach przy urnach wyborczych i ogłaszamy wyniki nie z różnicą kilkuset głosów, tylko z taką przewagą, która pozostaje poza wszelką wątpliwością.
No i miejmy nadzieję, że będzie demokratycznie. No i fajnie, jak wszystkie głosy są policzone.
No i żeby i opublikowane przez należyty, konstytucyjnie do tego zobowiązany organ.
Andrzej Byrt, były ambasador Rzeczypospolitej we Francji i w Niemczech. Bardzo dziękuję, panie ambasadorze. Jak zwykle to była ogromna przyjemność.
Dziękuję również. Dziękuję.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.